Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ostatnio jeden z moich widzów zadał mi bardzo ciekawe pytania. Patryku, skoro mamy cholesterol L D L, czyli zły, i mamy cholesterol H D L, czyli dobry, to co, co jest ważniejsze? Czy faktycznie zbijanie na przykład statynami L D L, czyli upieranie się, koncentrowanie się na tym złym cholesterolu i jego obniżanie, czy może leczenie powinno iść w innym kierunku, na przykład w celu obniża, podwyższania H D L, czyli tego dobrego cholesterolu? Co jest ważniejsze? Obniżenie złego cholesterolu czy podwyższenie dobrego cholesterolu? I drugie pytanie, czy jeżeli mam wprawdzie podwyższony ten zły cholesterol, czyli L D L, ale mam jednocześnie podwyższony też ten dobry cholesterol, czyli H D L, to czy nie jest tak, że ten dobry cholesterol jakby niweluje skutki tego złego cholesterolu? I trzecie pytanie, co jest lepsze? Jeżeli mamy na przykład zbyt niski H D L, to jest źle. Jeżeli mamy podwyższony L D L, czyli ten zły cholesterol, to też jest źle. Ale z dwojga złego, co mieć lepiej? Mieć za niski dobry cholesterol, czy zbyt wysoki zły cholesterol? Odpowiem Wam dzisiaj na te pytania i wyjaśnię, dlaczego tak jest, a nie inaczej. Dlaczego tak się uważa w oparciu o evidence-based medicine. Moi drodzy, wiecie oczywiście, że cholesterol możemy podzielić na zły i dobry. I zaraz mi ktoś zarzuci, że to nie jest cholesterol, tylko frakcje transportowe, lipoproteiny. Oczywiście ja to wiem, ale dla uproszczenia będę mówił, że cholesterol dobry to jest ten o wysokiej gęstości, czyli H D L. Natomiast cholesterol zły to jest ten o niskiej gęstości, czyli L D L. I teraz wiadomo, że w wielu danych z piśmiennictwa wykazuje się, że ten cholesterol dobry H D L, w związku z tym, że pełni taką funkcję transportu zwrotnego no, cholesterolu z tkanek, na przykład z naczyń, tak, czy też z makrofagów do wątroby, działa też przeciwzapalnie, przeciwapoptotycznie, antyoksydacyjnie, przypisuje mu się wiele korzystnych funkcji, powinien być jak najwyższy. Tak się uważa, tak? W związku z czym te wartości docelowe dla H D L zostały wyznaczone na poziomie powyżej czterdzieści miligramów na decylitr dla mężczyzn i powyżej czterdzieści pięć miligramów na decylitr dla kobiet. Przypominam, że te badania wykonujemy, możemy wykonać o każdej porze dnia, nie musimy być na czczo. Obecne zalecenia nie wymagają, żeby lipidogram, nie tylko H D L, ale też L D L czy trójglicerydy były wykonywane na czczo. Można te badania wykonywać nie będąc na czczo. Natomiast jeśli chodzi o ten zły cholesterol L D L, którymi, któremu przypisuje się tę niekorzystną funkcję, między innymi poprzez wywoływanie stresu oksydacyjnego, uszkadzanie śródbłonka naczyń, poprzez odkładanie się tam później utlenionych frakcji cholesterolu L D L, migrację monocytów, przekształcaniem im się w makrofagi, komórki piankowate, powstawaniem no, różnych, odkładaniem się soli wapnia i zwapnieniem tętnic, przypisuje mu się funkcję proaterogenną.
I wiadomo, że zasady obecnie obowiązującej medycynie, zgodnie z Evidence-Based Medicine, są takie, żeby stężenie tego cholesterolu L D L było jak najniższe. Zgodnie z zasadą the lower the better, czyli im mniej, tym lepiej. Zatem jest podana tylko górna granica, która wynosi sto piętnaście miligramów na decylitr i my tej granicy po prostu nie powinniśmy przekroczyć, jeżeli mamy małe ryzyko wystąpienia chorób sercowo-naczyniowych. Oczywiście, jeżeli w związku ze stratyfikacją tego ryzyka to zagrożenie miażdżycą, udarem, zawałem jest wyższe, to te normy mogą być ustalone indywidualnie na niższym poziomie, docelowe, bo nie mówimy tak de facto o normach, tylko o wartościach docelowych i mogą wynosić poniżej sto czy poniżej siedemdziesiąt nawet miligramów na decylitr, jeżeli ryzyko jest odpowiednio umiarkowane czy duże, ale to już indywidualnie ocenia lekarz w stosunku do pacjenta. I teraz, skoro ten cholesterol H D L jest dobry, a ten cholesterol L D L jest zły. I teraz mam podwyższony cholesterol całkowity, ale jednocześnie mam podwyższony L D L i podwyższony H D L. To czy to jest tak, że ten H D L niweluje skutki L D L? Odpowiedź brzmi nie, niestety nie. Niestety tak nie jest. Dlaczego? Dlatego, że w badaniach epidemiologicznych nie wykazano korzyści z podwyższania cholesterolu H D L. Mimo że u pacjentów faktycznie ten H D L się podnosił, bo istnieją różne metody, na przykład też niefarmakologiczne, związane ze zmianą diety, związane z aktywnością fizyczną, związane z obniżeniem masy ciała, ze stosowaniem niektórych suplementów diety. Mimo że obserwowano wzrost stężenia H D L, to nie szedł za tym spadek incydentów sercowo-naczyniowych. W związku z tym, co się okazuje, że ważniejszy od H D L jest L D L, jeżeli chodzi o ocenę kliniczną, decyzje kliniczno-terapeutyczne. Czyli, moi drodzy, zgodnie z przyjętymi zasadami, które obowiązują w medycynie, celem i wartością docelową powinno być obniżanie L D L, a nie podwyższanie H D L. Nie powinniśmy zatem skupiać się, jeżeli mamy wysoki L D L, żeby podwyższyć H D L, dlatego że należy obniżyć ten zły cholesterol L D L. Dlaczego? Opowiedziałem o tym wcześniej. Nie zaobserwowano korzyści z podwyższania cholesterolu H D L. Celem zatem leczenia hipolipemizującego, obniżającego stężenie cholesterolu jest L D L. A więc gdy pójdziecie do lekarza, to on zwróci większą uwagę na L D L bądź nie H D L i będzie dążył do obniżania L D L bądź nie H D L, a nie do podwyższania H D L. Tak jak powiedziałem, wyższy H D L nie będzie rekompensował, niwelował, niweczył złych skutków związanych z miażdżycorodnym, czyli proaterogennym działaniem L D L. Moi drodzy, czyli odpowiedź na pierwsze pytanie, jeśli mam podwyższony H D L i podwyższony L D L, czy H D L niweluje złe skutki związane z podwyższonym L D L? Odpowiedź brzmi niestety nie. I drugie pytanie, co jest ważniejsze? Jeśli na przykład Wykonam sobie lipidogram. Obniżyć, obniżyć L D L czy podwyższyć H D L? Ważniejsze jest obniżyć L D L. Celem leczenia, celem terapii jest zawsze obniżenie L D L, a nie podwyższenie H D L. Nawet jeżeli pacjent ma zbyt niski H D L, ale też ma zbyt wysoki L D L, to tak jak powiedziałem, lekarz skupi się i powinien skupić się zgodnie z Evidence-Based Medicine na zbyt wysokim L D L, a nie na zbyt niskim H D L. To znaczy lepiej mieć prawidłowy, prawidłowy, czyli no, w granicach poniżej stu piętnastu miligramów na decylitr L D L i obniżony, czyli poniżej czterdziestu czy czterdziestu pięciu miligramów na decylitr H D L niż w normie, czy zgodnie z normą H D L, ale jednocześnie podwyższony L D L. Czyli mówiąc inaczej, prostszym językiem, L D L tutaj jest ważniejszy. Obniżanie L D L jest celem leczenia i ocena L D L jest podejmowana do oceny skuteczności tego leczenia, a nie to, czy mamy wysoki, niski czy prawidłowy H D L. Moi drodzy, i w związku z tym jeszcze to trzecie pytanie. Jeśli mam, co jest gorsze? Co jest gorsze? Mieć za niski ten dobry cholesterol, czy mieć podwyższony ten zły cholesterol? Z tego, co powiedziałem do tej pory, w tym filmie powinniście już sami wysunąć wniosek, że gorzej jest mieć podwyższony, podwyższony L D L przy zbyt niskim H D L niż, niż, moi drodzy, tutaj obniżony L D L, ale też jednocześnie obniżony na przykład H D L. Moi drodzy, tak jak powiedziałem, skupiamy się głównie na cholesterolu L D L. Oczywiście to nie znaczy, że H D L zupełnie ma być pominięty. Może on być brany pod uwagę w tak zwanych wskaźnikach SCORE, w stratyfikacji ogólnego ryzyka jako jeden z wielu innych parametrów, które się bierze pod uwagę, ale nie już do podejmowania decyzji terapeutycznych. Nie kierujemy się tutaj stężeniem cholesterolu H D L, tylko cholesterolu L D L. Czyli to, co ważniejsze, to, co najważniejszy, ten najważniejszy wniosek, który powinniście wyciągnąć z tego filmu, że wyższy L D L jest tym, na czym należy się skupić. L D L, a nie H D L w tym przypadku, dlatego że, tak jak powiedziałem, nie udało się tutaj w badaniach takich zakrojonych na dużą skalę odnieść czy wykazać korzyści z podwyższania cholesterolu H D L, czyli obniżamy L D L i nie przejmujemy się zbytnio cholesterolem H D L, mimo że tak jak powiedziałem, no najlepiej, żeby on wynosił poza tymi, wynosił zgodnie z tymi wartościami docelowymi, czyli powyżej czterdzieści miligramów na decylitr.
u mężczyzn i powyżej czterdziestu pięciu miligramów na decylitr u kobiet. Niektórzy właśnie też próbują mówić, że istnieją różne frakcje cholesterolu L D L. Nie wszystkie są tak samo szkodliwe, bo istnieją o mniejszej czy większej gęstości. To są tak zwane podfrakcje. W rutynowej diagnostyce laboratoryjnej jednak się tego nie oznacza i też nie wykazano żadnych korzyści, korzyści, czy nie ustalono też żadnych jakby wytycznych dotyczących postępowania z pacjentami, którzy sobie, którzy sobie oznaczyli poszczególne podfrakcje cholesterolu L D L. Bierze się całościowo ten cholesterol i na podstawie tego podejmuje się decyzje terapeutyczne, decyzje właśnie kliniczne. Dlaczego tego nie ustalono? Dlatego, że nie ma wystarczającej liczby badań przekonywujących co do jakby zasadności odstąpienia od leczenia, w tym farmakologicznego, kiedy mamy wysoki cholesterol L D L, ale na przykład składa się on z tych podfrakcji, które są mniej szkodliwe. Mniej szkodliwe, bardziej szkodliwe to nadal są w mniejszym lub większym stopniu szkodliwe frakcje, które należy w tym przypadku obniżać. I tutaj też wspomnę o tym, że nie zawsze od razu trzeba przepisywać pacjentowi leki. Można zastosować najpierw leczenie niefarmakologiczne. Nie zawsze też to są statyny, są na przykład stosowane takie leki jak żywice jonowymienne. Chociaż o tym decyduje w każdym bądź razie lekarz. Pacjent oczywiście ma prawo zgodzić się na leczenie bądź odstąpić od tego leczenia. Natomiast uważam za pewnego rodzaju głupotę, jeżeli by nie zgadzał się na leczenie, ponieważ usłyszał gdzieś w internecie, być może od innych youtuberów, być może od kogoś, że tak nie należy zrobić, że to szkodzi zdrowiu, to jest szkodliwe i, i niestety w tym przypadku najczęściej pacjent szkodzi sam samemu sobie. Moi drodzy, czyli jak widzicie, trzeba czasami skoncentrować się nad pewnym znaczeniem słów, żeby dojść do logicznych wniosków. Na przykład w powiedzeniu prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie chodzi o to, że gdy jesteście biedni, że gdy jesteś biedny, to twoja dziewczyna zaproponuje ci, żebyście zostali przyjaciółmi. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam was serdecznie, cześć.